To nie jest reklama firmy, która produkuje kostkę, ale dzisiaj była dostawa bloczków fundamentowych. Przyjechało 6 palet. Udało się rozładować. Przyjechały razem z bloczkami deska szalunkowa i pręt zbrojeniowy. Wczoraj przez Osiek przeszło tornado, nieźle polało, nieźle powiało. Zalało mi wykop na ławę fundamentową i utwardzenie. No, udało się rozładować, ale nie obyło się bez problemów. Okazało się, że dojazd z drogi jest bardzo podmiękły, od kilku dni pada. Auto zjechało z drogi już po kilku metrach ugrzęzło. No ale na co się ma dobrych sąsiadów? Jeden sąsiad przyszedł z pomocą ciągnikiem Ursus 360, ale nie dał rady. No to już drugi sąsiad przyjechał koparką. Koparka przyjechała już z Boguszyna. Miała na tyle mocy, że pociągnęła auto z 9 tonami bloczków i udało się rozładować. Tornado uszkodziło moje ogrodzenie. Widziałem po drodze leżące zboża, także nieźle tutaj musiało wiać, no i nieźle padać, jak było widać. No czwarty dzień, ciągle pada, tego nie widać, ale marnie idzie w deszczu robota.